Witam serdecznie w kolejnym odcinku Mirror's Edge Catalyst z tej strony RC. W ostatnim odcinku rozwaliliśmy elewator, bądź jak to się tam nazywało, w tym bodajże budynku, tym jakże bardzo wysokim, dzięki któremu zostanie rozchwiana równowaga przez huragany, trzęsienia ziemi itd., itd. A teraz mamy iść szukać Noa, nie Noa, co ja gadam, Ikara mamy znaleźć. Jego współrzędne ostatnie były tu, znane, więc lecimy. O, nie chciałem właśnie tak to zrobić. Biegniemy, raczej przez połowę miasta musimy biec. I po drodze jeszcze parę chipów zapewne znajdziemy. Będziemy mogli je bez problemu popsuć. Popsuć. Po prostu wyciągnąć chip. Zejdź, Faith. O. Tu kolejny chip. Jak mamy co brać, części elektryczne, chipy i tak dalej, no to je bierzemy, nie? To jest jakaś kobieta, zapewne będzie chciała coś od nas, ale nie tym razem. Ja pójdę sobie tędy, zobaczymy od razu, jak jesteśmy tu. Czy coś tutaj jest? O. Gdzieś prowadzą te wszystkie drzwi. A, myślałem, że w inne jakieś ciekawsze miejsce. Chociaż nie umiem wejść. No nic. Biegniemy co sił w nogach. I gdzie my mamy biec? Mamy biec cały czas za tym, co nam pokazuje, że mamy tam biec. Przytrzymaj. Są chyba kamery, albo? Tak. Są po prostu kamery, z których korzystamy, żeby się znaleźć wyżej. No, a po prostu przetransportować się w miarę szybko w inne miejsce.
Au.
Nothing here, Control. Let me look sharp, people. You're in breach of Control, we spotted a breach. Those bastards just wanted to play around. Thanks for coming to help.
Nie ma za co. Interwencja ukończone. Nie ma za co, bro. Tu jeszcze jakiegoś chipa mamy. No. I biegniemy, biegniemy, biegniemy do Ikara. <laughs> Jak to Efi powiedziała, co nas to interesuje? Teoretycznie nie lubi go, no, a on ją. Jej. Więc co się dziwić. Jedź! Uff. A, znowu o czarnym listopadzie. Była rozmowa gdzieś. Co to? A, sprzęt, który myje. Nieźle. Może wkrótce też taki zobaczymy w naszych domach. Za małe pieniądze. Gdzie on był? Kurde, tak daleko? Naprawdę? Nie miał gdzie chodzić. Biedaczek nasz. Zakłócaczem rozwaliliśmy sprzęt. To znaczy rozwaliliśmy, po prostu zakłóciliśmy działaniu tego sprzętu. Szkoda tylko, że Faith nie mówi nic w takich momentach, kiedy faktycznie jest bliska śmierci. Nie wiem, powiedzmy it was close, albo o coś w tym stylu.
Tak, pójdziemy, spokojnie. Nie spieszy mi się. Zazwyczaj wolę robić te główne misje, a dopiero na sam koniec poboczne wszystkie. Czemu tak, nie wiem. Uuu, widzieliście to? Ale teksturki nagle się pojawiły. Co to było?
I know it's been rough coming back, but you're doing good, Faith. The others look up to you. Even Icarus, I think. Anyway, it's good that Dogen was interested in your offer. We'll get that damn drive off of our hands and your debt squared.
Czemu spłacimy? Przecież to jest jej tylko sprawa. Chyba że faktycznie Noah bardzo wręcz kocha Faith, że musiał się też nią opiekować przecież od samego początku. Nie interesuje mnie walka z wami. I zrozumcie to. Przynajmniej w tej chwili.
What the hell is wrong with this thing?
Icarus?
Faith, can you home in on my signal? I'm in a bit of a bind here.
Masz mały problem. Dobrze, no to jak już mamy pomóc, Ikar zniknął z bitu, no a zaczyna się martwić, dlatego musisz go poszukać. Ikar może i jest arogancki, ale przecież należy do grupy, obiecuję, że spróbujesz go odnaleźć i może nawet mu pomóc, jeśli będzie taka potrzeba.
No, I just talked to Icarus. I think he's nearby.
Okay, good. He's alive. That's a relief. Thanks for the update.
No bez przesady, żeby nie żył, co? Są przecież sprinterzy. Runners. Są runnersi. To jak Power Rangers. Oni muszą przeżyć. Wow! Nie wiem, czy bym po drodze się nie zejszczał, idąc tamtędy. W sensie lecąc tamtędy.
Never thought I'd say it, but you sure are a sight for sore eyes, Faith.
What happened here?
Don't ask. And stay away from the fence. It packs quite a punch. You don't want to end up like those guys.
What do you need from me?
Help getting out of here. Shutting down the electricity should do it.
Or I just leave you for KrugerSec to find.
Or that. Though I'd prefer my suggestion. Please?
What do I do?
Those cables should lead you to the switch. I'll owe you one.
Sure. Don't go anywhere.
Funny.
<laughs> Nigdzie nie odchodź, kochany. Kable lecą na dół. I lecą tam.
Teraz...
I think the current is messing with the beat somehow. First time that's happened. No access or long-range comms.
Okej. O, mogłem wykorzystać tu ten skok. Nie myślałem nawet, że...
I know this is nothing like it, but I can sort of understand what prison must be like now.
Uuu! Nie, nie o to mi chodziło. W ogóle nie o to. Tylko...
I actually did a few runs for Black November before I joined up with Noah.
Też nie. Kurde. Powinniśmy iść na dół. O. Nie! Film. Nie! Wow. Fail za failem. Co mi powie wzrok Splintera? Czemu nie zapałaś się?
Tu musimy zejść. A, tu mamy rułę. Nawet nie wiedziałem o niej. Kurde, jestem ślepy. Aha. Nie wierzę, znajdujemy się w tej chwili na drodze. Raz na jakiś czas znajdujemy się nawet na drodze, no.
A lot of commotion down here.
Whoa, there's a crap load of VTOLs coming in from KrugerSec HQ. Probably some crackdown on Black November.
A coś się dzieje. Wyłącz zasilanie. Zasilanie wyłączymy bez problemu, widzę.
There. Done. You owe me one.
I do. Thanks. If you're looking for an easy way back up, maybe there's an elevator somewhere.
No nie gadaj. Ale tym FI by mogli ładniej zrobić.
Alive and kicking.
Good to hear. Come back here,
Noah?
Zakłócenia.
Faith, all those KrugerSec, they're headed toward the lair.
Nieźle. Nie, nie jest ciekawie. Zaatakowali.
Say something!
KrugerSec is jamming us. We have to go back, Faith. Meet you there.
Damn it! Go faster!
Nic nie gada! Ale gada. Jakim cudem?
Faith, I see smoke.
Dym.
Runners, stay awake. Sec is raiding the...
Noah, hang in there. We're coming.
Nie, rozwalimy ich.
Damn it!
Co to za drony?
I never thought they'd go this far. We have to hurry.
Co tu się dzieje?
I can't contact Noah or the others. KSEC is jamming their comms somehow.
Zakłóca sygnały, tak? Nie, zejdź, zejdź, zejdź. Proszę cię. Czyżby Efi szlała? Kurde. Znajdź Noa.
I'm at the lair.
I'm nearby. Still several VTOLs hovering about. The beat is quiet. Too quiet.
Icarus? Everyone's gone.
There's lots of KSEC outside. Faith, I see body bags.
Że co? Czyżby Noa... Nie.
You there, Icarus?
I see it. KSEC bastards. What do we do?
We have to stop them.
I'm there.
Oh damn. Będzie ciekawie. No co? Kolejnego mamy. Chodź. Tego mamy. A, kolejni biegną. Spoko. Załatwimy ich. No i co? Zjeżdżaj stąd. I teraz jeszcze jednego. Dobra, nie macie. Kolejni tam wchodzą. Jak do nich wejść? Tędy może? Nie. Chodźcie.
Oh, this'll hurt, trust me.
Od tego się musimy... O! Sam się zajął sobą.
Pacifiers up!
Uuu, ktoś strzela, ktoś strzela, ktoś strzela, ktoś strzela. Skąd strzelają? A.
Sure the exit's covered.
No. I pyk. I pyk. Przecież oni już powinni dawno nie żyć. Kolejnego. Co? Uuu. O, delikatnie, Afi. Proszę, delikatniej. Teraz co się będzie dziać? Wartownik łowca. Ataki uderzeniowe. Będziemy mieli właśnie do czynienia z kimś o wiele mocniejszym.
Uuu, wow, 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 wow. Tuż ty. Chodź tu. Kolejnemu łeb urwała. Coś jeszcze będzie? Nie, błagam. Dobra, teraz tylko Ikar wyszedł.
I figured we could ask some questions. I don't know anything.
What did you do to our friends?
Our orders were to capture them, but they resisted.
What did you do?
We had to shoot! They wouldn't submit! Especially the old guy.
Run, I'll meet you later.
Co to się dzieje?
Stay out of its range long enough and it'll give up. Just don't get zapped.
Ukryj się. Może to nie być zbyt łatwe. Ale... Tam. Nie potrzebuję was. Biegnij, Afi.
I lost the drone.
I know where to go. Meet me at the construction crane in downtown south and I'll explain.
Nie ma problemu, ale dopiero w następnym odcinku, proszę. Co to było? Ekran zhakowany. Coś jeszcze możemy tu... Tu jest jakieś przejście tajne. No nic. Ja serdecznie <laughs> dziękuję za oglądanie. Ciekawy odcinek, nie powiem. Zobaczymy, co się stanie dalej. Do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję. Cześć.